No ja jestem, witam.
No to wychodź z pokoju i chodź, pomóż mi tu.
Ja nie wiem, gdzie iść. A, a to nie... Co to? To nie jest świnka, halo. Co, co?
To jest pani króliczka.
E, tak, i nie podoba mi się to bardzo. To jest gracz, czy...
Ja nie wiem, czy to jest bot, czy to jest gracz. Właśnie nie wiem, nie wiem.
Właśnie zabił kogoś?
Wydaje mi się, że to jest gracz, bo, bo nie jest jakby, nie zachowuje się jak typowy bot.
O, o.
W sensie stawia też pułapki. Olu, ja otwieram na zewnątrz, potrzebuję teraz tych. Potrzebuję takich y, trybików.
Krystianie, słuchaj, pragnę ci pomóc, ale to jest bardzo ciężkie.
Po prostu szukaj trybików, szukaj trybików, Olu.
Dobra, dobra. Wszędzie są te pułapki, muszę bardzo uważać na nie.
Gonicie?
Nie, jest u góry gdzieś.
A nie, gonicie, gonicie, gonicie.
Goni mnie? O.
Tak, gonicie.
Proszę mnie nie gonić. A niebieski klucz do czegoś jest nam potrzebny? Chyba nie, nie?
Nie, chyba nie, chyba nie.
A,
Obecnie chyba, Olu, nie.
a, Okej, to, ty, to, to ten królik jest ze mną na zewnątrz.
Ja idę na samą górę.
Ja nie wiem, co ja mam zrobić.
Dobra, super. Bardzo dobrze jest z tobą na zewnątrz. Bo ja tutaj już otwieram wszystko. Co tu robiłaś, Lasia?
Dobra.
Mam pomarańczowy klucz, czyli mam go do piwnicy.
Dobra. Dobra, dobra. Moja myszka przestała działać!
Jak?
Dobra, jest już spoko. Przez chwilę nie chciała się kli- kliknąć! Nie, nie, nie. Proszę, nie idź do mnie, nie idź. O. Możesz tędy przejść? Nie, nie możesz. Dobra, wszystko jest git good, good, good. Mam czerwone trybiki.
Dobra, to na dwór, na dwór, Ola.
Wiem, wiem, idę, idę. Um.
Boże, idzie za mną ta, w sensie <clears throat> ten gracz.
Jeszcze nie, jeszcze zielone, jeszcze zielone. Tak? Czy wszystkie są? Nie, jeszcze zielone. Ja nie wiem, czy to jest gracz, czy to jest świnka. Halo, czemu nic nie mówisz?
Uh, też nie wiem, też nie wiem. Bo ja tu się skupiam strasznie, Olu.
Ale my, my musimy znaleźć.
Co musimy znaleźć?
No zielone jeszcze.
Co zielone?
No trybiki zielone.
No tak, jeszcze, jeszcze są do znalezienia, Olu.
Mam, fiol- mam fioletowy klucz.
Ja mam złoty, nie pamiętam do czego był złoty.
O, cześć. O, tu jest jeszcze czerwony. Nie, nie, nie. Chciałam to, dobra.
Dobra, mam złoty.
O, mam młotek. Czy młotek przyda mi się do czegoś? Tak, przyda mi się chyba.
E tak, chodź z nim, chodź z nim tu, chodź z nim tu.
Wiem, wiem, wiem gdzie, wiem gdzie. Idę, idę.
Nie, nie, idzie, nie, cofaj, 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 cofaj. Idzie do nas, idzie do nas.
Chyba odpuściła, wiesz?
Chyba, chyba nie wie, wiesz? Olu, jak tam, jak od, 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 tu, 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 nie wychodź na górę, tylko tu otwórz, no, wróć się po fioletowy klucz.
Ta, nie ma jej tu, nie ma jej tu, nie ma. A, dobra. Po fioletowy klucz lecę. Co to był za dźwięk?
O, o, ona idzie do dołu, uważaj, przejdź tam sobie.
Nie mogę kliknąć klucza, nie mogę zmienić na klucz.
Yy, kontrol, kontrol, jak chcesz tego, jak chcesz kucać.
Nie, nie mogę zmienić, że...
Nie, nie możesz trzymać w łapce, nie możesz trzymać w łapce.
Aha, dobra.
I uważaj, bo ona tu gdzieś jest. Czekaj, ja pójdę.
Okej, okej, dobra, dobra.
Je, idzie, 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 uważaj.
Dobra, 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 spokojnie.
Ona tu gdzieś pułapki poustawiała.
Okej, okej.
Musimy ją obejść. Ja idę pierwszy.
O!
Jak coś, to ja wpadnę w pułapkę.
Ja, otw- ja otworzyłam już tego, tego, nie? O Jezu, o Jezu!
Nie, dobra, luz, luz, luz.
Nie!
Nie!
Dorwała cię.
Boże, tutaj ktoś jak, jak Mateusz wygląda.
<laughs> To jest Pysi, halo! W czapce, w czapce w pierdzielce.
Halo, Pysi. Pysi jednak jest z nami. <laughs>
Pysi aka Killer L siedemdziesiąt jeden. A stary ten Pysi, skoro siedemdziesiąty pierwszy rocznik, nie?
Oj, przestań. <laughs>
Staruszek taki. O, gadam z psem.
E, uff. <laughs>
<laughs> Łow. Kurwa. Dobra, Ola, uważaj, jesteś gotowa?
O, ktoś coś wypił i rozbił. Okej, dobra, super.
Ruszamy, Ola.
E, mam klucz. Ja, ja, wzię ja wzięłam.
Mam złoty klucz. A ty wzięłaś, dobra, to idziemy coś działać, Ola.
E, ja tutaj nic praktycznie nie widzę.
Idziemy coś działać, nie da się zabić psu.
To, to jest mój problem.
Mm.
Psz, psz. Myślę, że na górze otworzę moim kluczem.
Mm. O, ja mam tu deskę.
Deskia?
Ty, ja nie wiem, czy ty nie masz, Olu, przypadkiem do...
O, ja tu deskę!
Nie.
Halo, deska tu, góra.
Idę, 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 deska.
Bo ja klucza mam, a ja klucza tu potrzebuję.
Nani deska, nani deska.
Come, come. Thank you.
Otwieraj.
Wręcz.
O, dobrze, wręczo.
Wręcz się ucieszyłam, jak go zobaczyłam. <laughs> Cześć, Pysi!
Dobra, Ola idzie. Pa, tu jest Pysi!
<laughs> Halo!
O, Pysi!
Dobra, gdzie wręcz?
Taka, taka mała podróbka tylko. O, gościu tu już idzie ze świnią. Lepiej ominimy go.
Okej, cześć, świnka.
A, świnka go gania jakby.
Poko.
E, tu możesz użyć, Olu.
Mi tam pasuje. E, Okej.
No na tym. E, nie możesz trzymać w ręku, pamiętaj.
Dobra, e, cały czas zapominam, wiesz?
Tu potrzebujemy zielonego klucza.
Przepraszam. Um, mik, mik, mik.
Mik, mik, mik. Tu idziemy, tu jest cyjankowy
Tu jest niebieski. Mogę go wziąć, bo ja wręcza chyba już nie potrzebuję. Czy potrzebuję? O!
śruba?
O, ty tak, tak! Do, na początek musimy iść z tym, chodź.
Śruba?
Tak, chodź, na początek. Przy ognisku było.
To tu w prawo, to możemy w prawo chyba skrócić. A po co mi śruba?
Możliwe. Nie wiem. Chodź, chodź, tu do ogniska. Nie wiem, czy to te ognisko? To chyba nie jest to ognisko. Tu, tu, tu! Pochodnia! Idziemy roz... Podnoś ją! Idziemy do tej jaskini.
Dobra, to biorę to, ale musimy... Yy, uważaj.
O! Um. Za tobą poszła.
Chodź, zgubię, zgubię ją na jakiejś innej osobie, spokojnie.
No, ja tak zrobiłam raz i...
E.
No, ups.
Upsi.
Upsi, upsi, dupsi.
Yy, słuchaj, potrzebujemy tylko jeszcze młotka.
E, młotka. Mamy jeszcze pomarańczowy klucz tutaj. Krystian, chodź do tej jaskini. Trzeba do tej jaskini. Aha, czekaj, bo...
Ej, wiesz co? Tu jeszcze, tu jeszcze mamy te drzwi do, do otwarcia.
Młotek potrzebujemy. Kurde.
No.
Kurde. Kurde bele. No i co my teraz zrobimy?
O, o.
Ja ją wezmę na siebie.
No go...
Chodź, świnia.
Nie, nie, spoko. Tu jest, tu jest jakaś osoba. Niech sobie ją weźmie. O.
Weź ją sobie.
<laughs> Weź ją sobie, dokładnie.
Dobra, dobra. E, czy coś w namiocie jest?
Słuchaj, potrzebujemy jakichś kluczy. Czy były jeszcze jakieś inne klucze, Olu, może?
E, tak, był e, pomarańczowy.
Kojarzysz?
Chodź, chodź tutaj. Chodź, chodź. Tutaj były klucze. Ale ja nie wiem, co z nimi zrobić.
A ty masz cyjankowy, a cyjankowy był do czego? Otworzyłaś już coś nim?
No właśnie, nie, jeszcze nie. Czekaj, tutaj gdzieś był pomarańczowy. Tu jest pomarańczowy klucz, tu.
A potrzebujemy czerwony.
Hmm.
No to nie tu, nie?
Tu jest zielony, ale my chyba zielonego nie potrzebujemy.
Nie. Ja wiem, gdzie cyjankowy jest, ale potrzebny jest też ten twój wrench chyba, a bez niego nie zrobimy wiele.
Tak? No to, a, ktoś wziął go, ktoś go wziął, ktoś go wziął.
Dobra, to chodź, chodź, pójdziemy.
To już go użył pewnie.
Czekaj, ja mam...
Tu jest zielony!
Czekaj, tam był zielony. Tam, tam właśnie...
Idź, no, no, idź, idź.
Właśnie zielony. Chciałem powiedzieć właśnie, kurczę.
<laughs> Przepraszam.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze.
To pilnujesz, dobrze.
No pewnie, że pilnuję.
Chodź, idziemy. Tylko, żeby mnie świnia nie zaatakowała zaraz.
Idziemy razem. Spoko.
Dobra, i w środku mamy czerwony. Dobra, z czerwonym możemy iść tu od razu.
Czerwony, dobrze.
Bęk. No i proszę bardzo, zagadki logiczne to dla nas, Ola.
Pies, piesku, co stało się tobie? Piesku?
Pieskę zniknął.
Otwieraj, bo świnka jest blisko. Młotek, dobrze.
Mam młotek.
O, i, i tego...
Możemy iść tego. Pochodnie, pochodnie tu, Ola, z naprzeciwka, z naprzeciwka, z naprzeciwka.
Eee, poczekaj, bo świnka jest.
O dobra, poszła na nią, poszła na nią, chodź do mnie, szybko, szybko, szybko.
Dobra, dobra, idę, idę, idę.
Tu, zamieniaj na pochodnie i lecimy.
A, okej.
I lecimy.
Ja cały czas zapominam, że ja nie mogę...
Masz pochodkę?
Tak, tak. Ja cały czas zapominam, że ja nie mogę tego nosić w ręce. <laughs> To jest ten problem.
Dobra, i tu mamy, tu mamy pochodnie i bierzesz kluczyk, Olu, od razu.
Już, już.
Ja wyjdę, żeby tu nic się nie stało, jakby co. Bęk. Szary?
Okej, mam, mam, mam szary, mam szary.
Dobra, to chodź, idziemy otworzyć sobie wyjście.
Dobra. Dobra, dobra.
Znaczy praktycznie, bo jeszcze potrzebujemy tylko tego. Jeszcze potrzebujemy tylko klucza.
E, świnka. Okej.
Świnka sobie chodzi.
Dobra.
Idziesz za mną?
E, wiesz co, wiesz co, powiedzmy...
O, tu jest jeszcze twój cyjankowy, to jeszcze nie wyjdziemy tak łatwo, Olu.
E, no ja mam przy sobie szary na razie.
Dobra, szary, szary tu na głównych drzwiach.
E, świnka właśnie zabiła kogoś.
Na głównych drzwiach, Olu, szary.
Mhm. Dobra.
Potrzebny.
Poszukam, poszukam.
Pies się stiltował, Jezu, na mnie.
O, cześć, cześć.
Siemka. Yy, użyłaś szarego na głównych drzwiach?
Nie, bo ja nie wiem, gdzie one są. <laughs> Ja nie wiem, gdzie one są.
Yy, tam na początku.
Na początku. Dobra.
What are those?
Spróbuję. <laughs> O Boże, jak ona brzydka. O Jezus. Dobra. Mm, szukać.
Jezus, no zabierz ją stąd w końcu.
Szukać, szukać, gdzie użyć ten klucz.
O Jezus, teraz na mnie się rzuci, tak? O Jezus.
Mm. Tu jest cy...
Ja mam problem, bo...
Dobra, znalazłam cyjankowy. Okej, dobra, dobra.
Wiesz co? Nie wiem, ile osób jeszcze żyje, ale mam mały problem.
Okej, okej, dobra. E, cyjankowy, cyjankowy muszę znaleźć. Może gdzieś tu ktoś podłożył, halo.
Ja, ja wiem, gdzie jest cyjankowy klucz.
Ktoś go chyba... Ja nie wiem.
Nie, ja wiem, gdzie on jest, tylko ja nie mogę do niego dojść, bo mnie goni psiak.
A co tu jest zielony?
Znaczy świniak.
Czy my potrzebujemy zielony? Nie, nie potrzebujemy zielony. O, ja jestem za psiakiem, halo. Gdzie jest cyjankowy? Powiedz mi, ja go podniosę.
Mam go, mam go, mam go, mam go, o ile nie umrę. Dobra, mam, idę otworzyć.
Dobra.
Ale potrzebujesz i tak wrencha, wiesz o tym, nie?
A ja nie wiem, gdzie on jest. To jest ten problem.
A!
Yy, też nie wiem, bo ktoś go ma w ekwipunku.
Okej. Dobra, dobra.
O, gościa za mną załatwił właśnie.
Siema?
Dobra.
Otwieraj. No ja nie mam, ja nie mam niestety.
Otwieram.
Ja mam... Ona miała! Dobrze!
O, ona miała jeszcze jeden generator.
Dobrze!
To jest tam w tym.
Jaki kolor? Nie wiesz?
Jest tam w pokoju. On jest tam w tym pokoju jednym.
Okej, okej, okej.
I to tyle. I nic więcej nie potrzebujemy.
Dobra, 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 dobra. Damy radę, damy radę.
Ale jeszcze gdzieś powinien być pistolet, a... Ona idzie za nami? Dobra, idzie. Chodź, chodź za mną, chodź za mną, Ola.
Idę, idę.
Tu, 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 tu.
Ona też idzie, ona też idzie. Mi idzie.
I tu. Tu jest potrzebne otwarcie.
No i co tu?
O Jezus.
Tu, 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 rób, rób. Laska, rób ręczem tu. Dobrze, zrobiła.
Dobra, do ucie- uciekaj, Ola, do wyjścia już.
<laughs> Zabiła bekonowe włosy.
Uciekaj do wyjścia, Ola. Kogoś zabiła jeszcze. <laughs> Bekonowe włosy miał problem.
Tak.
Mały z życiem. Gdzie ty jesteś, Ola?
Idę, idę. Biegnę za tobą, próbuję cię znaleźć, zgubiłam cię znowu.
Dobra, biegnij do wyjścia. Tam się znajdziemy, przy wyjściu.
Ja nie wiem, gdzie jest wyj... Idę za psem. Dobra, nie, nie chcę iść za psem.
Za psem, za psem, dobrze, za psem, za psem, za psem, bo tu jest wyjście, tak.
Tak, za psem, za psem. Dobra, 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 dobra.
To to znaczy, że tu jest.
O, sześć, sześć!
A, halo!
Halo!
Jestem twoją martwą siostrą.
<laughs> Okej, super, to było bardzo wesoło.
Patrz, Ola, tu, kurde, ta.
Nara, nie mam je tu. <laughs>